Witam wszystkich koziorożców na czytaniu na rok 2021 rok. Postanowiłam taką zrobić czytanie na energię ogólną na ten rok, nie znak po znaku, nie miesiąc po miesiącu, tylko właśnie na jaka energia ogólna czeka wszystkie koziorożce w 2021 roku. Następnie zrobimy typowo po 3 karty na pracę, finanse, uczucia oraz dla singli. Zobaczymy, co karty będą chciały nam przekazać oraz jeszcze przesłanie anielskie, będzie jakaś taka dodatkowa podpowiedź do tego czytania. Karty zostały już przetestowane wcześniej, więc tylko troszeczkę przełożymy je i zobaczymy, co czeka koziorożca w 2021 roku. Oby wszystko co najlepsze, tak jak miały poprzednie dwa znaki, miały piękne czytania, mówiąc o odcinaniu się i ruszaniu do przodu ponownie. Mam nadzieję, że koziorożec również będzie miał takie fajne czytanie. Ok, czyli zaczynamy. Energia ogólna dla koziorożca. Piątka mieczy. O kurczę, no to. Chyba rozłożę jeszcze raz, wiecie co? <laughs> Co już jest za Wami? Coś, co już zostało w 2020 roku. Mamy szóstkę buław. Co się uda? Co się uda koziorożcom w 2021 roku? Dziewiątka kielichów. Następnie mamy, co może się nie udać. Zaznaczam, że to jest może, bo to wszystko od tego, jak my będziemy działać. Mamy dziesiątka kielichów. Teraz jakie jest wyzwanie przed koziorożcami? Co będzie wyzwaniem? Jest pustelnik. Koziorożce w 2021. Dziewiątka buław. Wasze otoczenie. Ósemka monet. Rada lub ostrzeżenie. Głupiec. I rezultat. Czwórka buław. Ok, na spodzie czytania mamy króla monet. Ok. Ja od razu dołożyłabym do tej piątki mieczy jeszcze jedną kartę. Zobaczymy, do czego się tyczy ta piątka.
Czego się tyczy ta piątka? Bo jak wiecie, piątka, wiecie czy nie wiecie, piątka mieczy jest taką kartą niefajną, taka karta troszeczkę oszustwa. Ja nie chciałabym, żeby jednak pozostałe karty są bardzo fajne i cała tutaj ta historia, która będzie, więc ja myślę, że dołożymy tutaj do tej piątki mieczy. Do czego to się tyczy ta piątka mieczy, do jakiej dziedziny, czy co nam chce przekazać tutaj. Piątka mieczy i mamy, ok, szóstkę mieczy. Ok. Dobra, to lecimy. Piątka, energia ogólna jest piątka mieczy i szóstka mieczy. No, karty te mówią jedna o właśnie takich nieczystych zagrywkach, o oszustwach, oszczerstwach czy jakichś niefajnych zagraniach, ale szóstka mieczy mówi o tym, o odcinaniu się. Karta mówiąca, ruszam w nową podróż, już pozbierałam tutaj te miecze, włożyłam do łodzi i przepływam na drugą stronę, na drugą stronę, czy też na drugi etap, ja bym tak powiedziała, jakiś drugi etap działania. Następnie mamy szóstkę buław, to co już się udało. Szóstka buław to jest karta zwycięstwa, ale też karta takiego chwilowego zwycięstwa. Taki i słomiany zapał trochę w tych kartach się pokazuje, ale to było takie zwycięstwo, które było chwilowe, na jakąś chwilę. To nie było zwycięstwo trwałe, tylko zwycięstwo chwilowe. Nieraz tak jest, że jeżeli uda nam się coś, o co walczyliśmy, uzyskamy to, a nie zrobimy dalej nic w tym kierunku, to ono nie przetrwa. Ono gdzieś po drodze zaniknie, wróci do tego stanu, co było poprzednio. Więc ja myślę, że tutaj ta karta właśnie piątki mieczy mówi o tym, że może Wam się udało coś, co było tak nie do końca uzyskane przez drogą taką sprawiedliwości, drogą takiego prawa, tylko może to było, udało Wam się to zwycięstwo tak troszeczkę, no nie chcę brzydko mówić, że oszukaliście kogoś, czy gdzieś tam Próbowaliście znaleźć tylne drzwi w jakiejś sytuacji, ale bardzo możliwe, że dlatego jest to karta pokazana tutaj piątki mieczy i szóstki, o jakby zamykniecie ten rozdział i zaczniecie budować coś na nowo. Takie mam odczucie. Uda Wam się, bo to jest karta mówiąca, dziewiątka kielichów, karta mówiąca, że uda Wam się, że tutaj są te kielichy wszystkie gotowe na napełnienie tymi tu wszystkimi warzyw, co tutaj jakieś mamy owoce, więc Ty masz dostatek. To jest karta mówiąca o tym, że masz dostatek, że wypracowałeś sobie ten dostatek. To nie jest, że ktoś Ci coś dał, tylko że Ty sobie to wypracowałeś, ten dostatek. Dlatego ja myślę, że Wy pójdziecie jeszcze w tym 2021 roku, pójdziecie jakby po drugą szansę, wiecie? Ale już tak na prawo, że tak powiem. Co może się nie udać? Mamy tutaj kartę dziesiątki kielichów. Karta dziesiątka kielichów to jest mówiąca o rodzinie, o pełności takiej. No może Wam się nie udać, bo wiadomo, że dziewiątka kielichów, czyli brakuje ten jeden kielich do pełności, do sytości. Może Wam się to nie udać, może będziecie musieli więcej popracować nad tym, aby ten dostatek taki w dziesiątce kielichów, żeby on przyszedł. No, troszeczkę więcej pracy będziecie musieli poświęcić. I ja również myślę, bo Waszym wyzwaniem jest karta pustelnika, czyli karta pełnego skupienia się na jakiejś sytuacji, na danej rzeczy, w głąb siebie, że tak powiem, spojrzenia, żeby ta lampka się tutaj zaświeciła w tej głowie i żebyście wiedzieli, jak działać. To jest karta też mówiąca o tym, że może ty wiesz, że to zwycięstwo, które tutaj miałeś, ono nie było takie zdobyte tak, jak powinłeś zdobyć to zwycięstwo i dlatego ona mówi, przemyśl to, to jest wyzwaniem dla Ciebie na ten rok. Przemyśl to jeszcze raz, może zobacz, w którym momencie popełniłeś błąd, może można było to zrobić zupełnie inaczej i wtedy rezultat też by był troszeczkę, może to zwycięstwo by było, tylko by ono by było troszeczkę trwalsze, tak? Na dłuższy etap. Następnie mamy Ty w całym tym 2020 roku, więc koziorożec, no on, to jest wyznaczony cel. Cel, którym Ty będziesz podążać. I ja myślę, że Ty tutaj, to wyzwanie dla Ciebie będzie to przemyślenie tego całej tej sytuacji, całej, co tutaj przechodzi z tego 2020 roku. I tutaj one ruszysz w innym kierunku troszeczkę po to zwycięstwo, tyle że w inny sposób jakby do niego dojdziesz. Tak, bo on tutaj się, to jest drabinka do sukcesu. To może nieraz jest tak, że ktoś zbyt szybko chciał osiągnąć cel. Może wydawało mu się, że zbyt szybko widział możliwość zyskania, czy możliwość awansu szybkiego, czy możliwość szybkiego zarobku, czy nawet tak samo w związki może myślał, że zbyt szybko uda mu się osiągnąć tą stabilizację tej dziesiątki kielichów, którą tutaj mamy. Tak, ja też myślę, że taki, może taki właśnie słomiany zapał był. Znaczy słomiany zapał to tak nie do końca, no bo słomiany zapał jest wtedy, że szybko coś chcemy zrobić, a później powietrze jak z balonu z nas wychodzi i wtedy no, szybko się dana sytuacja kończy. Dlatego ja myślę, że to będzie waszym takim, no, będziecie szli po ten sukces. Następnie mamy ósemkę monet w otoczeniu. Ja myślę, że tutaj będą ludzie z Wami współpracować. To jest normalnie to karta mówiąca o tym, że pracujecie nad jakimś projektem czy nad związkiem, a ja myślę, że tutaj jest karta, która ona mówi, że Wasze otoczenie będzie Wam pomagać w osiąganiu tego nowego kierunku, którym sobie będziecie chcieli iść, czy nawet tego sukcesu wypracowania. Będzie Wam otoczenie sprzyjać w tym, naprawdę będzie Wam sprzyjać w tym i możecie liczyć na pomoc otoczenia. Następnie mamy kartę rady albo ostrzeżenia, mamy kartę głupca i tutaj <laughs> ja myślę, że jeżeli nawet Tobie się wydaje, że coś jest tak nie do końca, że jeżeli Ty zrezygnujesz z tej tutaj chwały, tego zdobycia tej buławy, którą tutaj trzyma w tej ręce i pokazuje, że jest, ja zwyciężyłem, to może być, że Ty się boisz konsekwencji, że jakbyś się przyznał do tego, że coś jest nie tak, to ciężko Ci będzie wrócić z powrotem na tą samą drogę, tylko jakby jak w labiryncie, w inną drogą wybrać. I ja myślę, że tutaj karta mówi Ci, nie bój, idź do przodu. Tak jak ten głupiec tu idzie, on stoi na kuli, gdzieś tam pomiędzy nogami ma kota, który się bawi motylkiem, czyli definitywnie nie pomaga mu ten kot.
Nie siedząc w miejscu, ale on stoi na tym, on daje radę, on utrzymał się przecież, on nie spadł do tej wody, która jest pod nim. To jest ruszenie, mimo wszystko ruszenie i do przodu. Słuchajcie, ja nie wiem, <laughs> czy to czytanie, czy ono rezonuje z Wami, bo jest takie no, specyficzne, <laughs> nie dla wszystkich na pewno. Więc no ja mam nadzieję, że chociaż dla jednej osoby to czytanie będzie jakoś przemawiało i gdzieś tam ta osoba się pojawi, no bo jest troszeczkę takie no, specyficzne, nie wszyscy jednak jakieś sukcesy w zeszłym roku osiągali. Na koniec mamy, w rezultacie mamy czwórkę buław, no czyli karta świętowania, no karta brama się otwarła dla Ciebie. Jeżeli pójdziesz, tak jak tutaj jest właśnie ta szóstka mieczy, no pojedziesz na ten drugi brzeg, to tam brama dla Ciebie stoi otwarta. Ona się tutaj uchyla, czyli musisz Ty zrobić coś w tym kierunku, żeby ją otworzyć tak, żebyś Ty mógł wejść. Normalnie jeszcze w innych kartach, karta czwórki buław to jest świętowania, to są wesela, to są zabawy, to są spotkania rodzinne, to jest budowanie domu rodzinnego, czy tego ogniska domowego. Także ja myślę, że zakończenie jest bardzo super. Troszeczkę mnie przeraziła ta piątka mieczy, ale to jest, pokazała nam w całym ona czytaniu, że tak nie jest wcale ogólnie, podsumowując wszystko, że to nie jest wcale takie straszne, tylko mówi o tym, żeby jednak ruszać w fajnym kierunku. Drugi znak już jest, jak nie trzeci, który właśnie mówi o tym, że jakoś w zeszłym roku, czyli w tym 2020 roku jakieś były niefajne zagrywki, jakieś oszustwa, że były. I to już naprawdę jest drugi czy trzeci znak, który ma takie czytanie, które mówi, że mamy iść tą dobrą stroną, tą prawicą taką, naprawdę nie chodzi nic o politycznie. No nie przejmuję się w ogóle sprawami politycznymi. Nie tyle, że nie przejmuję, tylko się nie wnikam. Nie mieszkam w Polsce, więc też to tak troszeczkę mnie nie dotyczy. Także nie ruszam tego tematu w ogóle. Chodzi o to, żeby po prostu iść moralnie w 2021 roku, postępować moralnie i iść właśnie za głosem takiej moralności, a nie w jakichś takich niefajnych energiach, bo to tak zaś te energie wracają do nas za jakiś tam czas. Ok, teraz mamy co? Teraz będzie typowo na pracę dla koziorożców na 2021 rok. Praca i finanse. Położymy trzy karty. Zobaczymy, co tam czeka.
Oj. Co czeka koziorożce w 2021 roku? Typowo na praca i finanse. Nie chcą karty się podnieść. Ok, trzy karty dla koziorożca. Mamy szóstkę, no znowu karta zwycięstwa, wiecie. Mamy, co tutaj mamy? Mamy słoneczko, no fajnie. I co mamy jeszcze? No wiecie co, no mamy dwie karty, które są z tego samego rozkładu, co z ogólnego. Ok, zaraz do nich wrócimy. I teraz uczucia dla koziorożca. Mamy dziesiątkę buław, mamy ósemkę monet i co jeszcze mamy? I mamy ósemkę kielichów. Ok. I dla singli jeszcze damy tutaj od razu. Dla singli mamy paź kielichów. Ok. Następnie mamy ósemkę buław i dziesiątkę. Ok, dziesiątka kielichów. Dobra, lecimy najpierw z tą pracą. Czyli mamy tak, szóstka buław, czyli no karta mówiąca o zwycięstwie, ta, która przeszła w zeszłym roku w ogólnym rozkładzie. Mamy kartę słońca i mamy kartę pustelnika. No słuchajcie, no dla mnie to jest taki jasny przekaz, nawiązujący też do tego, co było poprzednie czytanie, no mówiące o tym, że no, przemyśl jeszcze raz swoje postępowanie, przemyśl jeszcze raz drogę, którą przebyłeś. No słońce Ci przyświeca temu, czyli też słoneczko, no to jest takie no też i spełnienie marzeń, ale nie tyle, co właśnie jakąkolwiek decyzję podejmiesz, wszechświat jest z Tobą. Wszechświat będzie Ci sprzyjał, słoneczko będzie Ci przyświecać tą drogę. Jeżeli tak on tutaj potrzebuje tej latarni, żeby oświecić sobie tą drogę, którą on chce iść, to to słoneczko będzie Wam przyświecać i będziesz tym zwycięzcą. Czyli karta zwycięzcy z zeszłego roku przechodzi na 2021 rok, tylko że no jakby zdobyte to zwycięstwo będzie inną drogą. Także potwierdza nam się to, co było w ogólnym rozkładzie, jeżeli chodzi o pracę, o finanse. Następnie mamy tutaj dziesiątkę buław, mamy ósemkę denarów i ósemkę kielichów. A więc związki. Słuchajcie, w związkach może być Wam ciężko, ale no Wy dacie radę, bo tutaj ten człowieczek, on idzie i ma zawiązane oczy, ale ma równowagę. Postąpa, on nie spadł tutaj, tutaj przestrzeń, tylko on dalej się utrzymuje na tych balach i on chodzi po nich, czyli to jest umiejętność, to nie każdy tak potrafi, a Wy będziecie w Koziorożce w tym roku mieli tą umiejętność chodzenia, nawet jak będzie Wam bardzo ciężko i będzie jakaś sytuacja trudna, będzie Wam troszkę, ja myślę, że w związku może być Wam ciężko, ale Wy dacie radę, bo nikt jak nie koziorożce. Następnie mamy ósemkę pentakli, no będzie to wymagało pracy od Was, zaangażowania mocniejszego. No, dlatego może pojawić się właśnie ta ociężałość taką, którą będziecie czuli na tych swoich plecach w związku z większym poświęceniem się dla Waszego związku. No i mamy ósemkę kielichów, karta mówiąca o odejściu. Wiadomo, że dla jednych to będzie odejście z jakiegoś związku, bo będzie Wam już tak ciężko, że jednak się poddacie i odejdziecie, albo ktoś nie doceni tych Waszych starań i zdecydujecie się na odejście. Ale ja myślę, że może być też i druga sytuacja, która będzie mówiła, że odejdziecie też od tej, poczujecie w pewnym momencie, bo tu jest ósemka, która może, dziesiątka, która mówi, że jest Wam bardzo ciężko, ósemka mówi o tym, że poświęcanie się nad daną sytuacją, ale ja myślę, że może ta ósemka też kielichów mówić o tym, że odejdzie ten problem, który jest między Wami, że włożycie w niego tyle pracy, tyle zaangażowania z własnej strony, że będzie Wam niesamowicie ciężko, ale Wy odejdziecie od tych problemów. Może być tak różnie. To będzie przesłanie takie dla dwóch różnych rodzajów koziorożców, tak? Że jedno będzie, że jednak będzie Wam tak ciężko, że jednak odejdziecie, stwierdzicie, nie, ja już mam po prostu dość, już dałem z siebie 100% i już nie daję rady więcej. A druga może być, że odejdziecie właśnie od tych problemów, nad którymi musieliście się pokłonić i które musieliście poświęcić aż tyle czasu, że w końcu te problemy odejdą i ruszycie w nową drogę, w nowy etap waszego związku.
Ok, i dla singli paź kielichów, ósemka buław i dziesiątka. No a nasze kochane koziorożce single będą ruszały z nową energią do przodu, no po swoją dziesiątkę kielichów, czyli spełnienie, rodzinę. Bardzo dużo singli pozna kogoś, z którym będzie mógł stworzyć fajny związek. Wiecie co, już chyba trzecie czytanie jest, w którym dla singli wychodzi, że oni z tego zastoju, z tego <laughs> 2020 roku po prostu zostawiają już tamten rok i ruszają do przodu z nową energią, bo to jest paź kielichów, czyli taka młoda energia. No tu siedzi sobie, stoi sobie w tej wodzie, łapie rybki i świętuje, beztroski taki i z tą beztroskością ja myślę, że ta ósemka to jest też, zacznie się ruch, zacznie się działanie. Czy to ósemka często też mówi o internecie, o telefonach, czyli no nie tylko taki realny świat, ale też taki internetowy, że ruszycie, że możecie poznać kogoś na swojej drodze, no i świetny związek stworzyć z tą osobą. Także super, wiecie. Single mają możliwość poznania kogoś. I teraz mamy, zobaczymy, co aniołki nam jeszcze pokażą dla koziorożca. To też aniołki mają do przekazania dla koziorożca na 2021 rok. Decyzja należy do Ciebie. No właśnie, decyzja należy do Ciebie. No to chyba się tyczy tego naszego zwycięzcy, wiecie co? <laughs> No decyzja należy do Ciebie, którą stronę pójdziesz, czy spróbujesz zawalczyć jeszcze raz o to swoje zwycięstwo, które Ci się należy, bo to, słuchajcie, żeby właśnie nie było, to zwycięstwo Ci się należy, które było pokazane z tego w tym roku, które było to, co będzie w przyszłym roku, ono Tobie się należy, Ty na nie zasługujesz. To nie jest tak, że w zeszłym roku ono Ci się nie należało, czyli jakoś było podstępem zdobyte i Ci się tak naprawdę nie należy, bo Ty na nie nie zasługujesz. Absolutnie nie. Ty zasługujesz na to zwycięstwo, bo ono się pojawiło też w 2020 roku, tylko może przez to, że to jest też słomiany zapał, czyli może jakby nie poświęciłeś mu tyle czasu, żeby to zwycięstwo dłużej trwało, wiecie? I tutaj decyzja należy do Ciebie, czy Ty jeszcze raz zawalczysz o siebie i o to swoje zwycięstwo, czy jednak no tam, no może ono po prostu gdzieś tam przepaść. Ja myślę teraz, tak mi przyszło jeszcze do głowy, że może być, żebyś Ty nie miał sam do siebie jakichś pretensji, że nie zawalczyłeś, w tym 2020 roku, więc ja myślę, że to dlatego decyzja należy do Ciebie, co Ty z tym zrobisz. Karty Ci pokazały, co masz zrobić, ale to naprawdę decyzja należy do Ciebie. Okej, super czytanie, powiem Wam szczerze, bardzo fajne. Ponieważ to już jest ostatnie czytanie w 2020 roku. Spotkamy się dopiero we 2021 roku na czytaniu na styczeń. Ja bardzo chciałabym Wam życzyć super świąt spędzonych w gronie rodzinnym, mimo tych wszystkich naszych zakazów, nakazów, żeby jednak się udało spędzić te święta w gronie rodzinnym. Ja życzę Wam również super szampańskiej zabawy w nowy rok, żeby działać, kochani, działać, działać i brnąć, i sięgać po swoje marzenia tak naprawdę. Nie bać się tego. Wszystko jest do osiągnięcia, wszystko jest w naszych głowach i wszystko możemy zrobić, co sobie zaplanujemy. Kochani, dziękuję bardzo za wszystkie subskrypcje, za komentarze, za lajki. Nie wiem, czy to Koziorożec miał problemy z głosem. Mam nadzieję, że się głos poprawił. W poprzednim filmiku był jakiś taki kiepski. Także mam nadzieję, że się uda teraz, że będzie słyszalność o wiele lepsza. No, dziękuję Wam bardzo serdecznie, że jesteście ze mną na moim kanale. No i pozdrawiam i do zobaczenia w przyszłym roku.